Zemsta za Ferguson. Żołnierz pobity przez gang czarnoskórych mężczyzn. Ralph Weems to żołnierz marynarki wojennej i weteran z Iraku. W sobotę został zaatakowany przez grupę około dwudziestu osób w West Point, Mississippi. Świadkowie mówią, że napastnicy byli źli w związku z zastrzeleniem Michaela Browna wcześniej w tym miesiącu. Weems i jego przyjaciel David Knighten zostali ostrzeżeni przez świadka tego zdarzenia, że to miejsce nie jest bezpieczne dla białych. Mimo wszystko postanowili wejść do restauracji. Krótko po tym rozpoczęła się ożywiona dyskusja z innymi klientami w lokalu. Na miejsce została wezwana policja. Dwóch mężczyzn postanowiło opuścić restaurację. Postanowili pójść do innego lokalu, ale tuż za nimi szli już wcześniej poznani mężczyźni. Knighten powiedział, że gdy wyszedł z toalety, zobaczył kumpla otoczonego przez grupę czarnoskórych facetów. Weems został sprowadzony na ziemię i pobity. Knighten chciał mu pomóc, ale został złapany przez kilku mężczyzn i uderzony kilkukrotnie w twarz. Weems przebywa teraz w szpitalu w śpiączce po operacji na mózgu. Jeden z podejrzanych, Courtez McMillian, został aresztowany w poniedziałek.